Ała, to boli!
Paznokcia.
Ała, to boli! Ała!
Sorry. Siema!
Tu Para Absurdu. Witamy Was w naszym kolejnym odcinku i zapewne zastanawiacie się, bo nie widzieliście na miniaturce ani w tytule, co w tym odcinku się odbędzie.
To czekaj, czekaj. Ja najpierw zacznę od takiego origin story.
W świecie, gdzie zło zwycięża.
Hybryda początek. Nie. Tipsy początek.
Sytuacja wygląda następująco. Mateusz jest wielkim przeciwnikiem długich paznokci i nawet kiedy ja robię sobie żelowe paznokcie i hybrydy, to bardzo, ale to bardzo uważnie patrzy za każdym razem, żebym nie zrobiła sobie ich za długich.
Tak bardzo nie lubię długich paznokci, że jak nie mam czym obcinać swoich, to obgryzam paznokcie u stóp.
Chwalisz się czy żalisz? I była kilka razy taka sytuacja, że Mateusz nie rozumiał na przykład, dlaczego musi zapinać moje łańcuszki za mnie albo podnosić monety w supermarkecie, jak pani wydaje resztę, bo nie rozumiał, z czym wiąże się posiadanie długich paznokci.
Tak więc Klaudia, żeby się na mnie zemścić, postanowiła mi dzisiaj założyć te wspaniałe szare tipsy, dzięki którym wyglądam jak szablozemny z X-Menów, przeciwnik Wolverine'a.
Ja nigdy się nie przyzwyczaję do tego widoku.
Ja też nie. Klaudia, żeby urozmaicić wam trochę ten film, postanowiła zaproponować mi kilka ćwiczeń, zadań, które będę musiał wykonać z tymi oto tipsami.
Mateusz będzie dzisiaj trochę takim reprezentantem płci brzydszej. No niestety tak się mówi na mężczyzn, przykro mi. Musisz z tym dealować.
Skandal.
I zobaczy, jak to cholera jasna jest mieć długie paznokcie, bo wszyscy mówią, o, ale długie paznokcie są takie seksowne, zadbane paznokcie u kobiety to podstawa, ale wy nie wiecie, jakie to jest poświęcenie, więc dzisiaj się przekonasz.
Nie, nie macie zielonego pojęcia, ponieważ chodzę w nich od rana i już mnie bolą paznokcie. Musiałem zrobić śniadanie. To jest nieprzyjemne, to przede wszystkim jest dyskomfort w tym chodzić.
Już na samym początku, kiedy zakładaliśmy tipsy Mateuszowi, pojawiły się pewne problemy, bo ty masz nie w ogóle jakieś dziwne paznokcie. Nie mogę patrzeć na ciebie w tych paznokciach!
Ale to jest fajne, jak mnie noga swędzi, to się mogę z przyjemnością podrapać. Jakie masz dla mnie przygotowane ćwiczenia, zadania, challenge?
Zrobimy 8 challenge'y, tak, z którymi kobieta z długimi paznokciami musi sobie radzić na co dzień.
8. Okej.
I sprawdzimy, mój drogi, czy to jest tego warte. Jak myślisz, jaka będzie odpowiedź?
<laughs> Ja już teraz wiem, że to nie jest warte. To nie jest warte tego. Widzicie to? To jest właśnie to, z czym ja się muszę borykać.
To ja mam krótkie przy tobie. Dobra. Pierwsze zadanie będzie polegało na tym, że musisz napisać SMS-a.
No. Nie rób mi tego, nie będę wpisywać kodu. <laughs> I piszemy tylko wskazującym paluszkiem. <laughs> Siema. Wykrzyknik?
Ej, dobrze ci idzie, cholera jasna.
Kurde. Para. Absurdu.
Skubany napisał i to w całkiem szybkim tempie. A spróbuj dwoma, tak jakbyś pisał normalnie, bo piszesz tak, prawda?
No ale przed kciukami. Tu, u, pa.
Rupa, tak?
Wyszło rupa.
Test zaliczony. Drugie zadanie. Będzie polegało na czymś podobnym.
Mhm.
Musisz napisać tekst na komputerze, ale tak, abyś mocno i głośno nie stukał, bo to jest rzecz, z którą borykają się kobiety, że mężczyźni zawsze narzekają, przestań stukać w tą klawiaturę, inaczej się nie da.
Mhm. Mhm. Tekst. Oh hell no. No.
Więc próbujemy.
Siema. Siemk. A tak się mówi w slangu młodych. Mówi się siema. O, wykrzyknik. Tu. Parka. No o, dobrze, parka miała być. Parka. Absurdu. Co jeszcze?
Dzisiaj noszę paznokcie.
Dziś. <laughs> Dzisiaj.
Ale nie stukaj!
No. Paznokcie. Siema, tu para absurdu dzisiaj. Fuck, nie da się. Koniec. Niezaliczone zadanie. Nie da się pisać w pipsach.
Pisanie na komputerze niezaliczone.
Co dalej?
Trzecie zadanie, mój drogi, zapnij mi ten łańcuszek.
No. Ale to się nie... Masz szkuty, weź szkuty. Jest. <laughs>
What the heck? Ale postaraj się.
Nie da się. Stój tu.
No sztuję.
Nie ty! Mówię do wisiora. Czy kobiety z tipsami noszą wisiorki? Wydaje mi się, że nie.
Noszą albo mają od tego partnerów albo partnerki, żeby to zapinać bez paznokci.
A co jak taka kobieta z tipsami dopiero musi znaleźć partnera albo partnerkę? To co, bez wisiorków chodzi?
Albo takie przez głowę zakładane.
Mam teorię.
Ej, co masz teorię?
Jeszcze nie skończyłem! <laughs> Mam teorię. Kobiety z tipsami... Wiem, jak kobietę z tipsami można rozpoznać, czy ma partnera, czy nie.
No.
Ma wisiorki. Jak ma wisiorek, znaczy, że ma partnera. Jak nie ma?
Który jej zapina.
Tak. A jak nie ma, to znaczy, że nie ma wisiorka i wtedy kogoś szuka. Nice, tak powinno być. Wtedy wiesz, do kogo możesz zarywać, a do kogo nie. Nie ruszaj się!
No nie ruszam się!
Nie ruszaj się!
Zadanie niezaliczone. Absolutnie niezaliczone.
Jak ja nie mam czucia, to jest tak, jakbym był piratem, miał drewnianą nogę i ktoś mi powiedział porusz palcami w tej drewnianej nodze. To mniej więcej to jest takie samo poczucie.
Zadanie numer 4. Świeżo wyprane dżinsy.
No.
Zapnij rozporek i guzik.
Przecież jak ja od rana u siebie chodzę z rozpiętym rozporkiem. A co ty chcesz, żebym tutaj zapiął? Bo tu jest o tyle łatwo, że mojego wielkiego bebzola w tych spodniach nie ma. Nie ruszaj!
Metkę chowałam.
A niech widzą metkę, że jesteś bogaczem, co to kupuje spodnie w sieciówkach, właśnie.
W sieciówkach.
Ła!
Tak spodnie byś se zapinał. Na pewno w ten sposób zapinasz spodnie.
Tak!
Nie! Nie można!
Śniło mi się dzisiaj.
Nie można buzią! Nie!
Ła, to boli! Dobra. Jak to jest, że dzisiaj rozporek na moim dupsku mi się udało zapiąć, a jak nie ma dupska, to mi się... Jest!
Brawo! Zadanie zaliczone.
Jest! Może teraz mi się mój własny uda zapiąć? Nie, dobra, siedzę w rozpiętym.
Zadanie numer 5. Otwórz opakowanie na płytę CD oraz bez porysowania wyciągnij płytę. Uuu! Bycz, to dlatego, że mamy tutaj taki przycisk. Nie ma tego przycisku.
Zawsze są przyciski, motherfuckers.
W starych płytach nie. Tak? To ja ci płytę przyniosę.
Nie, dobra, ufam ci.
Nie, nie, nie. Tak jesteś mądry? Myślałeś, że mnie przechytrzysz. Proszę bardzo.
W dzisiejszym odcinku...
Dobra, udało mu się. Dobra, szapoba, dobra, zaliczone. Kolejne zadanie. Proszę nabrać krem pod oczy i sobie nałożyć,
Bitch.
tak żeby nic nie zostało pod paznokciem.
Nic nie zostanie pod paznokciem, jak wszystko będzie na paznokciu.
Ale dokładnie pod okiem tutaj, o tu!
Tak więc,
Oglądanie, jak Mateusz nakłada krem pod oczy z paznokciami, jest moim nowym ulubionym zajęciem. Pokaż paznokcia.
Ała, to boli!
Nie ma nic pod paznokciami. Zadanie zaliczone.
Jakie masz jeszcze dla mnie zadanie, z którym mogę sobie poradzić bez problemu?
Musisz coś napisać. Znowu napisz siema, tu para absurdu.
A ja napisałem ładniej niż normalnie. Ała!
Sorry. Dowód na to, że zadanie zaliczone. Może po prostu mi jako leworęcznej jest gorzej pisać z paznokciami?
Nie ściemniaj, po prostu jesteś
Po prostu jesteś analfabetką.
gorszym typem kobiety niż ja.
Bitch, zaś ci ściągnę te paznokcie.
Mam nadzieję.
<laughs> I ostatnie zadanie. Totalna zmora każdej kobiety z paznokciami.
Mężczyzna.
Musisz podnieść 3 monety z podłogi.
Daj mi 5, zrobię wszystkie naraz.
To dostajesz 5.
Dobra, daj mi 3. <laughs> Ja chcę 3!
Dostajesz 5.
Hell yeah, mam pierwszą. Piątka pójdzie prosto. Dobra. Wróć. Nice. To jest wszystko zdolność złapania równowagi z naturą i pieniędzmi. A mając takie tipsy, musisz mieć pieniądze. Więc masz z nimi równowagę.
Chodź tu, mały grubasie! 2 złote są najgorsze. Kobiety z tipsami nie mają 2 złotówek, mówię wam. Jak im ktoś wydaje w sklepie 2 złote, <laughs> no, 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 proszę pani, ja mam tipsy, ja nie wezmę 2 złotych. Mam. To pójdzie naraz. To będzie naraz. To była próba. Czuję się jak saper podnoszący bombę. Tudum. Wszystkie 5 monet. Wzbogaciwszy się jakieś 4 złote, wracam.
8,70.
Wow! Ale wyobraź sobie, że jesteś w sklepie i musisz podnieść drobne, które ci się wysypały.
No właśnie, ja przygotowując się do tego filmu postanowiłam jeszcze zobaczyć na forach, co kobiety piszą, z czym mają największy problem. I właśnie mówiły, że nie ma nic bardziej upokarzającego, niż jak jesteś w sklepie i nie potrafisz podnieść sobie reszty i ktoś w kolejce za tobą musi ci pozbierać pieniążki.
Nagle stojąc w kolejce mówisz, jestem tak bogaty, że reszty nie trzeba. Proszę pani, ale gdzie jest 25 złotych w samych piątkach?
Mam to w dupie!
Nie trzeba!
Nie podniosę tego! Muszę przyznać, że poszło ci lepiej niż się spodziewałam.
Dziękuję, aczkolwiek muszę zwrócić honor, ponieważ mogłem się skupić na tych czynnościach. Jednak praca na komputerze nie była najłatwiejsza. Podnoszenie monet mogłem się położyć na podłodze i mogłem sobie pozbierać spokojnie te monety. Aczkolwiek gdybym miał na co dzień z takimi paznokciami sobie radzić, to nie ma opcji, żebym sobie poradził, więc ogromne chapeau bas dla każdej kobiety, która decyduje się na posiadanie takich tipsów i sobie w nich bardzo dobrze radzi.
Dajcie znać w komentarzach, jak podobał Wam się taki film z cyklu Mateusz próbuje, bo mamy kilka jeszcze pomysłów na to, a ja zdecydowanie mam, jak chcę temu oto człowiekowi się odegrać za te wszystkie lata śmiania się, na przykład ze mnie, kiedy nie mogę szybko chodzić na obcasach.
O nie, czy to zapowiedź filmu, jak Mateusz chodzi na obcasach? Czy chcecie taki film?
Chcecie zobaczyć Mateusza na szpilkach? Dawajcie znać w komentarzach.
I oczywiście wiemy, że był na dzisiaj zaplanowany odcinek, gdzie reagujemy na film Disneya. Natomiast,
No, jak się domyślacie, takie zaakceptowanie przez Disneya ich własnego filmu trochę trwa, bo oni muszą sprawdzić, czy to nie jest pogwałcenie jakichś praw autorskich, więc przedłużył nam się okres weryfikacji z ich strony, więc mamy nadzieję, że ten film będzie już w przyszłym tygodniu.
a że obiecaliśmy wam, że filmy będą co tydzień, to po prostu na dzisiaj nagraliśmy odcinek, który i tak był zaplanowany mnie z tipsami.
I tak mi się podobał!
A w przyszłym tygodniu oczywiście dostaniecie to, na co wszyscy czekają, czyli naszą reakcję, ale jeszcze nie wiecie, na jaki film z Disneya.
A muszę przyznać, że będzie to tak kultowy film, jeden z moich ulubionych, ale już nic więcej nie powiem.
Pamiętajcie, żeby nas zasubskrybować, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście.
I co? Do zobaczenia, cześć i czołem!
Nara!
Pa!